Zachęcam wszystkich Państwa, wszystkich mieszkańców Stalowej Woli i powiatu, a także całego Podkarpacia, jeżeli dotrę w ten sposób, do pójścia na wybory. Jesteśmy już w fazie dojrzałej demokracji, a dojrzała demokracja to wysoka frekwencja w wyborach. Nie chciałabym, żeby ta większość, która zostanie w domach, zadecydowała o wyborach. Chciałabym, żeby większość, która pójdzie do urn, zadecydowała o tym, kto ma być w Sejmie, kto ma nas reprezentować. Szczególnie apeluję do kobiet, żeby poszły na wybory i zmobilizowały swoich najbliższych, ojców, synów, mężów, sympatię. Kobiety są odpowiedzialne i skrupulatne i wierzę w ich siłę skutecznego przekonywania. Idźmy wszyscy do wyborów. Moim marzeniem jest, żeby Stalowa Wola znalazła się w czołówce miast, gdzie frekwencja będzie najwyższa. To byłoby wspaniałe. Wtedy moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy naprawdę społeczeństwem obywatelskim, odpowiedzialnym i bierzemy swoje sprawy w swoje ręce.
Zachęcam Państwa i serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w głosowaniu w wyborach parlamentarnych. Są to wybory, które decydują o losach naszej ojczyzny. Musimy wziąć na siebie odpowiedzialność za losy naszego kraju w sytuacji, którą obserwujemy aktualnie. To obowiązek każdego Polaka. Wybory to atrybut wolności narodowej wywalczonej przez naszych przodków ofiarami zdrowia i życia. Nadmieniam jednocześnie, iż osoby, które z własnego lenistwa nie będą uczestniczyć w wyborach, nie mają żadnego moralnego prawa do krytyki. Tak więc zapraszam Państwa serdecznie jeszcze raz do udziału w wyborach dziewiątego października.
dziewiątego października wszyscy powinniśmy pójść do wyborów. To jest nasz, może nie obowiązek, ale w poczuciu odpowiedzialności za region, za kraj, każdy powinien zagłosować, wybrać osobę najlepszą spośród tych kandydatów, którzy w tej chwili są zgłoszeni. Myślę, że uczestnictwo w wyborach jest realizacją swoich pomysłów, myśli poprzez właśnie przedstawicieli w parlamencie.
Co cztery lata wybieramy swoich reprezentantów do Sejmu i Senatu w Warszawie i później staramy się uzyskać od nich gwarancję, że realizują program, z którymi szli do wyborów. Wydaje mi się, że aby wymagać, trzeba zagłosować, bo jeżeli głosujemy, jesteśmy uczestnikami tego procesu. Możemy w związku z tym także rozliczać naszych reprezentantów. Skoro zaś nie chodzimy na wybory, nie bardzo mamy moralne prawo twierdzić, że ktoś jest dobrym albo złym politykiem. Wynika z tego, że kluczem do naszego udziału w życiu publicznym, do współodpowiedzialności jest to, że jesteśmy aktywnymi graczami, że głosujemy na swojego kandydata. A paleta możliwości w tym zakresie jest ogromna, od skrajnej lewicy po skrajną prawicę. Wybierajmy po to, aby współdecydować o tym, jak będzie wyglądać nasz kraj, nasze miasto, nasz region. Spotykamy się przy urnach dziewiątego października tego roku. Zapraszam Państwa.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu, chciałbym za zachęcić Państwa do tego, abyście wzięli udział w najbliższych wyborach, wyborach parlamentarnych, abyście oddali swój głos, niezależnie na jakiego kandydata. E, macie wybór, macie głos, macie prawo decydowania, skorzystajcie z niego. Nie, odda nie oddawajcie tego prawa innym, ponieważ nieobecni nie mają racji. Nie głosując, tak naprawdę pozbawiacie się prawa wpływania na to, jak będzie wyglądało wasze życie, jak będzie wyglądała wasza przyszłość. No i tak naprawdę pozbawiacie się prawa krytykowania tego, co się dzieje, ponieważ nie opowiedzieliście się po żadnej stronie. Dlatego zachęcam z tego, aby skorzystać ze swojego prawa w imię tego, aby nasz kraj, nasz powiat się rozwijał. Przyglądnijcie się każdemu z kandydatów, wybierzcie najlepszego, ale najważniejsze, idźcie na te wybory i oddajcie swój głos.
Pewnie Państwo zastanawiacie się nad tym, dlaczego kandyduję w tych wyborach. Proszę Państwa, z jednego prostego powodu. Podkarpacie potrzebuje naszej pomocy. Żebyśmy uzyskali tą pomoc, musimy pomóc sobie sami, czyli pójść na wybory, zagłosować, popatrzeć na listy bardzo dokładnie, wnikliwie, kto na nich jest, zastanowić się, oglądnąć, czy to nie jest mój sąsiad, nie jest mój znajomy, co on może zrobić dla tego regionu, żeby dźwignąć z tego marazmu cały nasz region. Nie chodzi tylko o Stalową Wolę, tu chodzi o całe Podkarpacie. Podkarpacie jest niedofinansowane, brakuje nam środków na leczenie, są długie kolejki, one się będą wydłużać. Jeżeli nie zadecydujemy o tym, kto nas będzie reprezentował, ktoś inny za nas będzie podejmował te decyzje. Nie możemy patrzeć na poszczególne listy, że to jest Taka opcja czy inna. Proszę Państwa, popatrzmy, kto na tych listach jest, czy my tych ludzi znamy, co oni są w stanie zrobić, co chcą zrobić. Tym się kierujmy i spotkajmy się przy urnach wyborczych.
Akt wyborczy jest bardzo ważnym aktem w życiu każdego obywatela. I nie możemy mieć pretensji o to, że wybraliśmy źle, jeżeli nie przyłożyliśmy do tego ręki. A więc zachęcam wszystkich, żeby poszli na wybory, żeby głosowali na ludzi rozważnych, wrażliwych społecznie, bo od tego zależy nasza przyszłość.
Dlaczego, dlaczego warto pójść na wybory? Przede wszystkim nie głosując, nie mamy prawa narzekać. Kiedyś taki znany myśliciel Edmund Burke powiedział, że dla triumfu zła wystarczy, że dobrzy ludzie nic nie robią. Mam nadzieję, że jakoś wszyscy weźmiemy sobie to do serca i przynajmniej będziemy próbować zmienić tę rzeczywistość.
Ja przedstawię sześć powodów, aby pójść dziewiątego października na głosowanie. Niezależnie od tego, czy pójdziesz na wybory, czy też nie, ich przeprowadzenie obciąży budżet państwa. Nie wyrzucaj w błoto własnych pieniędzy, skoro masz kartę do głosowania, wykorzystaj ją. Odpowiedzialność to dążenie do poprawy stanu rzeczy. Odbywa się to między innymi przez głosowanie. Jak się bowiem dziwić, że politycy unikają odpowiedzialności za swój region, jeżeli wyborcy nie chcą brać odpowiedzialności za to, kto jest wybierany? Demokracja nie bez przyczyny, panie redaktor, oznacza władzę ludu. Trzeba pomyśleć o najmłodszych, którzy odziedziczą taką Polskę, jaką uda się nam zbudować, zanim dorosną. Trzeba dać dzieciom najlepszy przykład i najlepszy start. Nie ma jaśniejszego sygnału, że jakiś region jest nieistotny niż właśnie niska frekwencja, panie redaktor. Jeżeli ludziom nie zależy, nie będzie też zależało politykom, których wybierzemy. Programy wyborcze kandydatów są mało konkretne i słabe, bo połowa społeczeństwa nie chodząca właśnie na wybory pozwala na to. Jeżeli uważam, że mój region rozwija się dobrze lub źle, idę na wybory. Jeżeli widzę potrzebę zmian i kogoś, kto poza mówieniem, czego brakuje, narzekania, mówi też, jak to zdobyć, głosuję. Chcę mieć wpływ na to, co się dzieje. Muszę głosować, by było w kraju tak, jak ja chcę. Nic o nas, nic bez nas. Głosowanie traktuję jak prawo. Idę, bo chcę mieć wpływ na to, kto rządzi. Masz prawo, skorzystaj z niego.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Greta Skrzypek i wszystkich serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w najbliższych wyborach parlamentarnych. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, wszystkie wielkie sprawy składają się z drobiazgów, w wyniku których te wielkie sprawy powstają. Jeżeli oglądamy wielkie zwycięstwo, to nie zapominajmy, że w tym zwycięstwie uczestniczą żołnierze, a więc jednostki. Tego zwycięstwa by nie było, gdyby tych żołnierzy nie było. Chcemy bardzo, żeby w Polsce się wiele zmieniło. Jeżeli chcemy, żeby ta zmiana się dokonała, to zróbmy chociażby to, co od nas na pewno zależy, czyli pójdźmy na wybory i oddajmy głos. Ten głos, proszę Państwa, to jest tak jak udział żołnierza w bitwie. Może akurat od pani, pana, drogi wyborców, głosu będzie zależało, jaki będzie wynik, czy to będzie zwycięstwo, czy to będzie polska klęska. Za każdym razem ten problem staje, kiedy idziemy do wyborów.
Ja chciałbym wszystkich Państwa, mieszkańców Stalowej Woli, nie tylko zachęcić do udziału w wyborach na takiej prostej zasadzie. Jeśli jakiegoś kandydata nie darzymy sympatią, nie chcemy go popierać, idziemy na, głosujemy na tego, który nam odpowiada. Głosując na tego, który nam odpowiada, zabieramy dwa głosy temu, który nam nie odpowiada, ponieważ żeby przebić ten głos, ten, który nam nie odpowiada, musi przyprowadzić co najmniej, przekonać dwie osoby, żeby na niego głosowały. I może to Państwa zmobilizuje do tego, żeby ta frekwencja w tych wyborach była rewelacyjna. Bardzo o to proszę.
E, Ja osobiście idę na wybory, ponieważ y, mam dość słuchania narzekania, jak w Polsce jest źle, jak, jak wszystko jest źle, bla bla, trzeba wyjeżdżać za granicę i w ogóle. E, Ja uważam, że zagłosowanie po prostu to jest już jakieś y, robienie czegoś, żeby zmienić w tym kraju. Nie tylko zagłosować, ale coś działać na rzecz na przykład jakiejś partii czy coś. E, Moim zdaniem to jest po prostu takie męskie zachowanie. Nie narzekać i płakać, tylko coś zrobić, cokolwiek, nawet jeżeli to ma być mało.
Zagłosuję w wyborach dziewiątego października, ponieważ, ponieważ uważam, że to jest mój po prostu obowiązek. W ogóle jestem patriotą i chciałbym zmienić coś w tym kraju. Poprzez, poprzez mój po prostu głos w tych wyborach mogę czuć siebie, siebie dumny, ponieważ, ponieważ być może mój głos przeważy, że na przykład odsuniemy te partie, które teraz rządzą Polską, odsuniemy, odsuniemy od władzy.
No jeśli chodzi o zaproszenie ludzi do wyborów, to z pewnością poprawniej byłoby, gdyby każda władza, która ma pełnić jakąkolwiek funkcję publiczną, była wybierana przez ogół społeczeństwa. Niemniej jednak nie dziwię się społeczeństwu, że często unika tego głosowania. Tyle razy zostało ono zawiedzione, tylu polityków nagadało bzdur, nagadało wiele rzeczy, a nawet ślicznie mówiono, a później nie dotrzymano słowa. Dzisiaj państwo okazuje się, że po dwudziestu latach transformacji politycznej jest niesamowicie zadłużone, podległe pod wszelkie instytucje międzynarodowe, majątek narodowy wyprzedany i jak przekonać ludzi? Jedynie tym, że czas najwyższy wziąć się za tą Polskę, poprawić ją i uczynić ją taką, aby służyła ludziom. Wiem, że to nie jest proste, ale od samego gadania to się nie zmieni. Tego trzeba dokonać fizycznie. Czyli zapraszam wszystkich do urn i proszę głosować zgodnie z własnym sumieniem. Kto Państwa jeszcze nie zawiódł, to proszę na niego oddać głos. Dziękuję uprzejmie.